Siemaneczko mordo, jeżeli taki film ci się spodoba, to strzel łapeczkę w górę, tak, strzel łapkę w górę, zostaw pozytywny komentarz, tak, pozytywny komentarz i suba z dzwoneczkiem, tak, zostaw suba z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę i pozytywny komentarz. No to widzimy się już na filmie.
Discover it together. I gravitate towards you, or you miss me when I'm gone. These things are getting creepy.
Hej, siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w takim nietypowym, luźnym vlogu. Tak nietypowym, luźnym vlogu, bo niestety nie mogę wyjść na dwór, bo wiecie, jaka jest sytuacja w Polsce, już nie chcę o tym gadać, no ale wiecie, jaka sytuacja teraz jest, że cała Polska jest w czerwonej strefie, ale już więcej nic nie mówię. No niestety nagrywam dla was vloga w domu, tak, vloga w domu nagrywam dla was, bo chcę wam powiedzieć to, że naprawdę stawcie łapeczkę w górę, bo to będzie bardzo motywowało. Jest taki luźny vlog, hashtag 63, taki pogadanki do widzów, do kamery, tak to nazwę. Bo chcę wam powiedzieć to, że teraz będę dla was vlogi nagrywał i tam filmy, bo naprawdę ja mam taką motywację, tak mam taką motywację do nagrywania, to naprawdę popiszcie się aktywnością pod tym filmem, bo ja nagrywam dla was te filmy, wy, no, wiem, zostawiacie łapeczki w górę, no ale popiszcie się aktywnością pod tym filmem, bo ja czasami te filmy montuję, bo kurna 30 minut, po 20 minut, po 15. Zostawiacie łapę w górę, to naprawdę popiszcie się aktywnością, ale chcę wam powiedzieć to, że... Co ja chcę powiedzieć? <laughs> Kurna, dajcie mi pomyśleć. Chcę to powiedzieć, że możecie naprawdę wbić na mojego Instagrama, tak, możecie wbić na mojego Instagrama, serdecznie, serdecznie wam polecam. Bo jak to zrobicie, będziecie fajnymi mordeczkami, jeszcze tam chyba z 4-5 followów brakuje i będzie 50 osób. To polecam wam wbić na mojego Instagrama, tak serdecznie wam polecam wbić na Instagrama, bo jak to zrobicie, będziecie kozak mordeczki, tak? No, chcę wam powiedzieć to, że naprawdę teraz będę nagrywał częściej filmy, bo jestem w domu, mam te zdalne nauczanie, czy jak tam to się nazywa. To będę dla was nagrywał filmy, nie wiem, co 2 dni będę przysiadał do telefonu, będę odpalał kamerę i będę tam gadał sobie do kamery, tak co 2 dni będę sobie dla was nagrywał filmy, bo po prostu ja też chcę mieć dla siebie czas, tak, chcę mieć dla siebie czas. No mam nadzieję, że to zrozumiecie, bo ja też mam swoje życie, kurna, prywatne, też mam swoje życie prywatne, to mam nadzieję, że to docenicie i po prostu będziecie aktywni pod tym filmem. Wtedy będę wiedział, że chcecie kolejny odcinek z tej serii. To jest na moim kanale już od roku.
Luźne vlogi. Bo po prostu ja taki luźny vlog teraz zrobiłem pogadankowy, bo chcę powiedzieć, że w piątek miał być livestream, ale znaczy był livestream, ale coś mi się nie udało i musiałem niestety wyłączyć. To nie wiem, tak we wtorek albo w środę zrobię livestreama, to mam nadzieję, że wbijecie tego streama, bo liczę na waszą obecność, tak liczę na waszą... Co ja powiedziałem? Kurna mi się, kurna, język poplątał. Liczę na waszą aktywność, naprawdę liczę na waszą aktywność, bo po prostu ja się staram, czasami jak mówiłem, te filmy montuję po 30, 20 minut albo po 15, to musicie docenić mój kunszt roboty na YouTube, tak musicie docenić moją pracę na YouTube. Tak musicie docenić to, bo ja się bardzo staram. I tak w ogóle tam miał być to live z Nariszoty, ale coś tam nie wyszło i ten, ale może jakoś się teraz tam z nim dogadam po odcinku, może tam do niego popiszę, żeby mogłem z nim tam live streama odpalić, tak sobie do Nariego Szoty tam napiszę, że elo, elo Nariszoty, czy odpalisz ze mną live streama, takie coś tam napiszę, że czy Nariszoty odpali ze mną live streama. Tam sobie tak do niego napiszę. Tak, w ogóle chcę wam powiedzieć to, że może też jakąś, nie wiem, może jakąś serię będę prowadził z Forzy Horizon trójki, tak z Forzy Horizon trójki, bo po prostu ta gra jest fajna, wyścigowa gra, to naprawdę fajne się misje robi, naprawdę dobre. Jeszcze będę chciał prowadzić serię z Forzy Horizon trójki, na tym vlogu was tam informuję, tak serię z Forzy Horizon trójki, czwórki niestety nie mam, ale może sobie zakupię w tym roku. Tak do... Chcę wam powiedzieć to, że jeszcze możecie wbić na grupę na Facebooku, czyli Arbuzik Arhenoxa. Serdecznie wam polecam wbić na tą grupeczkę, bo jak wiecie, będzie po prostu bardzo spoko. Tak, będzie bardzo spoko. I chcę wam powiedzieć, że naprawdę możecie wbić na mój serwer na Discordzie, polecam wam wbić, bo stworzyłem serwer dla widzów na Discordzie, polecam wam wbić, proszę zróbcie to dla mnie, wbijcie na Discorda, bo po prostu stworzyłem bardzo fajny serwer na Discordzie, to liczę na to, że wbijecie na Discorda, tak liczę, że wbijecie na Discorda i na Instagrama, tego wam serdecznie polecam wbić na Instagrama, bo po prostu wrzucam tam fajne foteczki, tak wrzucam tam fajne fotki.
No to co, ja się wam będę, tak się wami będę żegnał, to byłoby na tyle w tym vlogu, ale chcę sobie wam powiedzieć, że zrobicie tak z 15 łapek w górę, albo z 20 pojawi się kolejny, może taki luźny vlog, gdzie będę po prostu siedział sobie na fotelu i sobie gadał na jakieś tam tematy. No to co, ja się wami będę żegnał. Widzimy się w następnych produkcjach na moim jakże przeepickim kanale.
A few moments later.